Siemanko, z tej strony Follow, dzisiaj ze mną.
Twoja stara.
I dzisiaj nagram jeden na jeden. Oczywiście kuzyna bardzo się boję, bo on jest taki przebiegły lys. No i gdzieś zabiłem przez przebiegły lys, tak.
Jest.
I się tutaj oparł. Elegancko. Gantz. Gus. I żeby nie... Kuba, znaczy patrzę, jak chcesz, to możesz sobie włączyć W H i tak się pojadę. Na nagraniu będzie widać, że ja nie będę miał w
Okej. To włączę zvučić jeden.
No już włączam.
No to ale...
Jeden. Se możesz włączyć tego, ten, ten tego sobie możesz włączyć.
Pan policjant porządku pilnuje. Pan policjant.
Ja pieprzę. Ty naprawdę nie masz innych tekstów, tylko pan policjant?
Tak ja.
Pan policjant. <laughs> Czekaj, nie zabijaj mnie. Ty pizdo. Zginiesz marnie.
Gus.
Na, na czole. Na dupie. Wrzut. <laughs> Zobaczę sobie to na nagraniu jako pozę, jak przyjąłeś, jak cię zabiłem. O ty cioniosie. O, chyba pierwszy raz mnie Patryk zabije.
Serio?
Nie. Ile masz A P?
Nie żartowałem. No nie.
O, ale mi weszło. O, co ty ze flesza kupiłeś? Ty miałeś W H włączyć. Wrzuciłem se flesza do mordy. Miałeś sobie włączyć tego. Ej, wiesz co jest dziwne? Że mam sto trzydzieści F P S-ów. O, jak mi weszło. No weź graj normalnie, a nie jeśli kręć jak gówno w przeręblu. Ładnie mówiąc.
Postaram się.
Kręć jak gówno w przeręblu, to ci się bardzo dobrze udaje.
Postaram.
Bardzo dobrze ci wychodzi. No, spróbuj mnie zabić. Ej, prawie mnie zabiłeś! Nie no, w sumie nawet mnie nie tknąłeś. Oj nie, coś mnie zlagowało. Zlagowało mnie po prostu, nie ciesz się. Ale mówię ci, że teraz od razu.
I ty weź pożel lepiej na mój ping.
No i, no i fajnie.
Gdyby, gdybym, gdybym...
Postój sobie chwilkę w miejscu. Postój chwilę w miejscu, pizdy, to ci zmaleje. No.
Czy, czy, czy ja latam? Czy ja latam?
Ja latam! Ja latam! Nie! Nie! Ty pizdo. Nie wiedziałem, że ty do mnie masz strzelać. Dobra, uspokoił się ping?
Mama.
Dobra, dobra. Będziesz mi strzelał w plecy? Dobra. A w ogóle zobaczcie na jego piękne skiny, w ogóle takie milion centówki. Żeby ci było łatwiej, to nie zagram M cztery, nie A K, tylko A jeden S.
Między...
Właśnie. I tak ci uprościłem, a włączyłeś sobie to W H?
Yy, moją mapę ci zapuszczę. I co posrasz się?
Nie, pizdo, gramy na tej. Zagramy przez dwie rundki. Ja idę do Terro. No chodź. A o, mój jaka piękny. A wiesz co, żeby było łatwiej, to dodam ci bota. Że ja będę musiał zabić ci bota. Bot. A, D, D. A nie, to jest serwer jeden na jeden. Słabo. Słabo, bo byś miał przynajmniej łatwiej, bym musiał dwóch zabić zamiast jednego. Znaczy, jakie ty full auto robisz, człowieku? Co ty robisz?
Dawaj, I'm na Negevę.
Hm. Chyba byś chciał.
Pan policjant w porządku pilnuje.
A ja cię zabiłem? O ty ciulu, ty tam byłeś.
Dzień dobry, policja.
Mhm.
Skąd mam flesza? O, to jest pytanie. Kto wie, co ja robiłem z tym fleszem? Dobra.
No jak to się... Jaka to była komenda? Hmm. Jak ty sobie przywołałeś, przywoływałeś bronię? O ty! Za mną byłeś! Jak ty żeś za mną przeszedł? A jeszcze mi jaka podpieprzył. Złodziej. Komornik. Pis będzie cię ruchał w dupę.
Komornik Boże.
Ty komornik, podpieprzyłeś mi jaka? Wstydź się, śmieciu.
Czyli będziemy się teraz bawić. Dzień do...
To będzie na nagraniu, ale dobra.
Puk, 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 policja. Puk, puk.
Hipopotam. Ho, ho! Wyjechałem i bania. Ej, si kochanie. Ogląda, oglądałem ostatnio jakieś tam memy i było takie, że siedzi ojciec z piątką dzieci na kolanach i mówi: ej, si kochanie. Tak do mnie szczelasz? Pizdu? Pizduś sram? Gdzie ty jesteś?
Gdzieś poza mapą.
O ty, ci- ty sprytny lesie. trzynaście A P ci zostało. No, jaki żart.
Ale jestem sprytny lys. Ładny masz A K to w sumie.
A, a ty nie. I w tym cię pocieszę aspekcie.
Nie. Ale mi to, przynajmniej mi to wydropiło z meczu.
Brawo ty. Pizdo. Stary, ja cię tu jadę jak
Nie powiem co.
twoją starą. No. I, i w biegu bania.
Chciałem, ja chciałem, chciałem
Wszystko się nagrało. Dinosaur Loliu popełnił błąd, widzisz? Popełniłeś błąd.
statek, statek Virtus P G dwa na co?
Wstydź się. Idź do kąta. Ej, idź raz do kąta. Chodź, idź tam do kąta, ja do ciebie nie strzelam.
Ale dlaczego?
Ja do ciebie nie strzelam. Idź do kąta. Gdzie ty jesteś? Idź do kąta!
<laughs> Okej.
No idź tu do kąta, tu! Mm, pizdo. Nie chciałeś iść do kąta, to nie.
Ej, gdy nagryw... Nagrywasz to jeszcze raz?
Nie, nie nagrałem. Jeszcze raz.
No co?
Jeszcze raz. Tu, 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 tu. Jeszcze raz. Tu, tu, tu. Oglądałeś tę reklamę Szkobonsów? To nie wiesz co, come on. Cześć pizdo. Witaj pizdo. Gdzie ty jesteś? Pizdo. Gdzie ty kurwa jesteś? Kurwa, ten śmiech. Takiego, takiego prawidłowego gamera. Ty, bo ci przepuklina pęknie. Się mięśnie skurczą w mózgu. Śmiejesz się jak profesjonalny youtuber.
Odpalam malucha.
Chodź pizdę. Chowa się jak Izak Saks, jak Lolius Saksami. Ale ja sobie nie włączyłem W H tak jak ty, śmieciu.
Fajną masz M-kę tutaj.
Kurwa, serio? Tyle strzelałeś w, w tą M K, nawet jednym nie trafiłeś? Professional full auto. Full auto się robi tak. No może by się nie udało, ale chuj.
Akademia jest praktyczna.
W ogóle po pozdrawiam Patryka Bernada, który jest skurwysynem. On mi dzisiaj powiedział brzydkie słowo. I, i niech piście rucha w dupę. Pizdo.
Pizda. W ogóle w tej trzeciej gimby są takie pizdy.
Nic nie zadałem.
Wszyscy. Niech i PiS rucha w dupę. I sobie... No, chciałem sobie jebnąć. Ej, skąd ty masz w ogóle flesze?
Ale, ale guzbas...
Ty cheaterze.
A kto to kurwa?
Twoja stara. Twoja stara wszechmogąca.
O, tu jest flash, tu jest flash.
Na tym? A rzeczywiście jest. O nie, flash. Zafleszowałem się cały. Ty pizdo. O, mi jeszcze weszło. W ogóle pozdrawiam również też Patryka Bernata, który jest jeszcze większą pizdą.
Jezu.
Pozdro sześćset. Pozdro kumatych. Jak ktoś wie, co to jest Patryk Bernat. Ogólnie to to jest taki kulfon, który chodzi na... Jak rak, nie borak. Pizda.
Znowu.
No.
Znowu mnie jedziesz sobie znowu.
StatTrak Virtus Pro. Co to jest to StatTrak Virtus Pro, coś tam?
Do, o tak!
Ale co on jest? Co to, co on tu robi?
Star Trek jedziemy, ich nagrywa gościu, on, on, no, on.
No to niech, niech ten StatTrak dojdzie do ciebie, jak już ma dojść.
No. Nie mogę, nie może.
Dąż do niego, aha. To możesz poglądać.
O, czy moja koleżanka mnie, <laughs> znaczy kolega.
Ty nie masz kolegów.
Odezwał się, mam więcej od ciebie.
Chyba na Instagram. Chyba na sna- chyba na tym, chyba na naszej klasie. W Awatari. A, ten pan ma laminata. Jaki gangster.
O Boże, gram z nim Rankeda, o mój Boże.
Z czym?
Gram, bo gramy w piątkę Rankeda.
Ej, pizdo, ruszaj się, bo to nagrywam.
Tak się st...
Zero reakcji. Jak, jego mózg jeszcze prze...
Czekaj, Z, Z, Z W.
Jego mózg jeszcze przetrw... <laughs> Wywaliło go. Mama mu ukazała... Mama go za długo gryzła po łydkach. Aha, spoko. Czyli mój kolega, jak widać, odłączył się. I to by był chyba koniec odcinka, więc dziękuję za oglądanie. I w ogóle pozdro jeszcze dla tego... Yy, dla tej pizdy, która się rozłączyła. No i cześć.